Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when koszmarny Brown come for you?
Biscoff Lotus is for you.
Tu taka kawka. Zajebisty Biscoff, Lotus. Taka firma jest. Super te ciasteczka są. Bardzo polecam, są takie małe. Do pracy jak idziecie, na przerwę. Kurczę, to nawet nie na przerwę, to jest po prostu do takiej kawy, co na biurko se stawiacie, akurat z klientem rozmawiacie. Super smak, taki korzenny, takie ciasteczka lekkie są naprawdę. Czy to o, tak lubicie moczyć, ale to uwaga, bo jak wpadnie, to będzie trzeba łyżeczkę do wydubania. No, Językiem nawet się rozwala. Taki smak korzenny, jak korzeń dębu. Druga metoda jedzenia to jest nabranie dużo kawy. Naprawdę świetne są te ciasteczka. I dwa ciasteczka. Jedno takie ciasteczko, takie opakowanie dwóch ciasteczek starczy na kawę. Oj kurwa. Jedno starczy. Jedno starczy na kawę, naprawdę polecam. Takie dobre, że aż kurde będziecie więcej jedli.